Dawno, dawno temu istniał pewien człowiek, którego historia niesie się przez kilka sezonów naszej serii, a jego imię to Antony Morski.
Dobra, dobra, narrator, stój. Po prostu daj mi to dokończyć, okej?
Ale czemu?
Kiedyś byłem zwykłym mieszkańcem Drabinowic. Naprawdę nie różniłem się niczym od Dwayna, Markusa, Larry'ego, Williama i innych. Moje życie odmieniło się, gdy Drabinowice odłączyły się od Stanów. W skrócie, byliśmy naprawdę w głębokiej dupie. Niedawno po tym wystartował pobór do szeryfów, gdzie razem z moimi przyjaciółmi i bratem udaliśmy się na szkolenie. Niestety niefortunnie moi wszyscy znajomi trafili do największej i najniebezpieczniejszej grupy przestępczej pod tytułem Crime, gdzie pod dowodzeniem Petera, aka Dwayna, spróbowaliśmy podbić Drabinowice. A jaki będzie to miało skutek w nowym sezonie? Przekonajcie się sami i bez przedłużenia zapraszam was na Minecraft Prawdziwe Życie sezon trzeci już w lipcu!